Wyobraź sobie Polskę, w której wielkie marzenia wydawały się nie na miejscu. Kraj pełen zwyczajnych bloków i skromnych mieszkań, w których życie płynie według rytmu pracy, szkoły, kolejek i cichej nadziei, że kiedyś będzie inaczej. W Radomiu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku rodzi się chłopiec. Dorasta w zwyczajnym domu, w którym liczy się zaradność i solidarność rodziny. W domu, gdzie troski nie są tematem do rozmów, tylko codziennością, którą się niesie. Ten chłopiec nazywa się Zygmunt Józef i jeszcze nie nosi nazwiska, pod którym pozna go cały kraj. Dni mijają w rutynie i ciszy. Szkoła, obowiązki, oszczędność i nieustanna lekcja pokory wobec realiów. A jednak wewnątrz tętni uporczywe przekonanie, jak bicie serca. Życie nie musi takie pozostać. Kraj może się zmienić. Człowiek może się zmienić. A czasem odwaga zaczyna się wtedy, gdy nikt nie patrzy. Zaczyna się od drobnej myśli, że można inaczej. I rośnie powoli, z dnia na dzień. Nadchodzi młodość i wraz z nią decyzja, której nie podejmuje się bez lęku. Wyjazd. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, w trudnych czasach i przy zamkniętych granicach, opuszcza Polskę i trafia do Monachium w Niemczech Zachodnich. To nie jest historia o natychmiastowym sukcesie. Jest w niej samotność, listy do domu, szybkie prace, przeprowadzki, transport, drobne zlecenia i niepewność jutra. Zakłada małą firmę transportową, uczy się kupować i sprzedawać, negocjować i liczyć. Uczy się też, że porażka jest informacją zwrotną, a nie wyrokiem. Zaczyna rozumieć, że kapitał to nie tylko pieniądze, lecz także reputacja i konsekwencja. W latach osiemdziesiątych zmienia nazwisko. Najpierw przyjmuje nazwisko żony, później dodaje łącznik. Jakby przemianował samego siebie od środka, porządkując przeszłość i patrząc w przyszłość. To nie jest obraz milionera. To obraz kolejnego Polaka, który próbuje zbudować życie pustymi rękami i czujnym umysłem, bez skarg, z gotowością, by zacząć od nowa tyle razy, ile będzie trzeba. Znów kieruje wzrok ku Polsce, gdy kraj zaczyna się otwierać. Tam, gdzie inni widzą niepewność i chaos, on dostrzega drzwi, prywatną telewizję. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku uruchamia Polsat, kanał, który wnosi do domów świeże powietrze, inny język, inne tempo, inną wrażliwość. Rok później zdobywa ogólnopolską licencję komercyjną. Od tej chwili to już nie tylko śmiały projekt, lecz znak, że polska kultura i przedsiębiorczość potrafią konkurować na równych prawach.
Wieczory przed telewizorem brzmią inaczej. Pojawia się rozrywka, pojawia się informacja, pojawia się nowy głos, który nie unika codzienności i potrafi mówić do ludzi takim tonem, w jakim oni myślą. Polska zaczyna rozpoznawać się na własnym ekranie i przestaje czuć, że media to wyłącznie importowana opowieść z zewnątrz. Ale historia na tym się nie kończy. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych powstaje cyfrowy Polsat, platforma satelitarna, którą z czasem poznamy jako Polsat Box. To już nie tylko kanał telewizyjny, ale cała architektura dystrybucji. Dekodery, anteny, pakiety, abonenci, technologia, oprogramowanie i tysiące niewidocznych decyzji, które mają sprawić, by obraz i dźwięk docierały bezbłędnie tam, gdzie bije puls rodzinnego domu. Ta technologiczna cegła staje się fundamentem większej konstrukcji. Grupy, która nie tylko nadaje, ale także dystrybuuje, pakuje, łączy treści, inwestuje w jakość i rozumie, że przyszłość medium to także przyszłość jego sieci. Niezawodnej, własnej, odpornej na kaprysy losu. Potem przychodzi ruch, który zmienia układ sił. W dwa tysiące jedenastym roku w transakcji, o której mówi cała gospodarka, przejmuje Polkomtel, operatora telefonii komórkowej działającego pod marką Plus. Media i telekomunikacja przestają być dwoma równoległymi światami i stają się jednym ekosystemem. Treści wędrują własnymi sieciami, oferta telewizyjna i mobilna zaczyna oddychać jednym rytmem, a dom i kieszeń łączą się w spójną całość. Telewizja, o której marzył kraj, płynie teraz przez anteny, kable, światłowody i eter. To krok od przedsiębiorcy do architekta platform. Kogoś, kto nie tylko tworzy program, ale projektuje drogi, którymi program trafi do ludzi, gdziekolwiek są. Równolegle sieć stacjonarna nabiera strategicznego znaczenia. W dwa tysiące osiemnastym roku grupa przejmuje kontrolę nad Netią. To infrastruktura i dostęp, światłowody i węzły, serwerownie i mapy zasięgu. Potężne, żmudne zaplecze, dzięki któremu opowieści mogą płynąć szybko i stabilnie. Bo opowiadanie historii wymaga dróg, którymi te historie mogą podróżować, a drogą dwudziestego pierwszego wieku jest solidna, własna, ciągle modernizowana sieć, która nie zawiedzie, gdy kraj chce oglądać, słuchać i być razem. Świat cyfrowy rośnie, a informacja przyspiesza. Trzeba być tam, gdzie ludzie szukają wiadomości co minutę.
W dwa tysiące dwudziestym roku grupa Polsat nabywa Interię, jeden z najważniejszych portali w kraju. To nie tylko ruch internetowy, to rozmowa publiczna, to reklama online, dystrybucja wielokanałowa i nowe miejsca spotkań. Ekran telewizora i ekran telefonu zaczynają mówić tym samym językiem, a redakcje, serwery i nadajniki splatają się w jeden organizm, który żyje tempem codzienności. Połowa drogi. Jeśli ta historia cię inspiruje, nie przez pieniądze, lecz przez metodę, zasubskrybuj i zostań. Na tym kanale opowiadamy, jak Polacy zamieniają kruche chwile w mocne fundamenty, jak z rozsądku i cierpliwości buduje się rzeczy trwałe. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje spokojnego i realistycznego wsparcia. Tu nie sprzedajemy złudzeń. Destylujemy lekcje, które działają, bo są sprawdzone w życiu. Dywersyfikacja nie była kaprysem. Była odpowiedzią na realia kraju i rytm gospodarki. Dzięki konglomeratowi dochodzą elementy finansowe. Invest Bank, później znany jako Plus Bank, oraz fundusz emerytalny P T E Polsat. To zrozumienie, że silna grupa potrzebuje trzech rzeczy: medialnego nerwu, sieciowego kręgosłupa i własnego finansowego pulsu. Przy polskim stole gospodarki siada się tam, gdzie jest ryzyko i odpowiedzialność. W sektorze, który musi działać codziennie, niezależnie od pogody i nastrojów. To także świadomość, że stabilność buduje się w latach chudszych, a nie tylko w czasach obfitości. Że płynność, wiarygodność i dyscyplina finansowa są tak samo ważne jak kreatywna odwaga. Są też decyzje trudne, których niemal nikt nie widzi. Przejmując kontrolę nad Elektrimem, uzyskuje dostęp do energetycznej Z P A K z elektrowniami na węgiel brunatny. To sektor, który daje zatrudnienie i jednocześnie budzi debatę o zdrowiu, o klimacie, o kierunku, w jakim idzie Europa. Lata później, gdy kontynent wyraźnie zwraca się ku zielonej energii, ogłasza zwrot. Inwestycje w czystsze źródła, badania nad nowymi technologiami, umowy, które mają otwierać drogę odnawialnym rozwiązaniom. To nie jest proste ani idealne. To przejście, które zmusza przedsiębiorcę do słuchania społeczeństwa, regulatorów i własnego sumienia wobec przyszłości. To także przyjęcie odpowiedzialności. Transformacja energetyczna nie wydarza się wczoraj czy jutro. Dzieje się dziś. Ma konsekwencje i koszt. Wymaga odwagi i konsekwencji.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku grupa energetyczna rozpoczyna rozmowy z partnerami międzynarodowymi o małych reaktorach modułowych w Pątnowie. To symbol drogi od węgla do zaawansowanej inżynierii. Krok ku technologiom, które mają być bezpieczniejsze, czystsze i przewidywalne. Jest w tej scenie coś głęboko polskiego. Próbować, poprawiać, budować z cierpliwością, zamiast czekać na idealne warunki, które nie nadejdą. Tymczasem marka korporacyjna dojrzewa. Grupa Polsat Plus rozpoznawana jest jako wielki parasol mediów i telekomunikacji. Polsat w telewizji, Polsat Box w płatnej T V, Plus w sieci mobilnej, Netia w stacjonarnej, Interia w cyfrowej. To nie kolekcja logotypów, które robią wrażenie na slajdzie. To kulturowa i techniczna infrastruktura, która towarzyszy milionom Polaków każdego dnia. Kiedy budzisz się i sprawdzasz wiadomości. Kiedy wracasz do domu i włączasz ulubiony program. Kiedy łączysz się z kimś, na kim ci zależy. To dowód, że w polskich warunkach można zbudować organizm z własnym pulsem i własnym oddechem. Żadne długie życie nie jest wolne od cieni. W dwa tysiące szóstym roku sam przyznaje, że w latach osiemdziesiątych podpisał zobowiązanie wobec służb bezpieczeństwa reżimu komunistycznego, tłumacząc, że stało się to pod presją w czasie nieuregulowanego pobytu w Niemczech i że nikomu nie wyrządził szkody. Prawdziwa historia nie mieści się w bohaterach bez skazy. Mieści się w ludziach, którzy podejmują decyzje pod presją, później je wyjaśniają i idą dalej. Dojrzałość polega na tym, by nie uciekać od trudnych pytań, lecz umieć je unieść i żyć z konsekwencjami. Nie zabrakło też burz rodzinnych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wybucha spór o sukcesję. Przesuwają się krzesła w radach, padają różne wersje, angażowane są fundacje w Liechtensteinie. W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku T V Foundation, główny właściciel, korzysta ze swoich specjalnych uprawnień i usuwa go z funkcji przewodniczącego Rady Nadzorczej Cyfrowego Polsatu. To trudny rozdział. Założyciel odchodzi z czoła własnego stołu, a firma, którą budował latami, uczy się nowej równowagi. Ponad medialnym hałasem zostaje lekcja dla każdego polskiego przedsiębiorcy. Jeśli nie zaprojektujesz dobrze architektury własności i sukcesji, czas zrobi to za ciebie, często w momencie najmniej wygodnym. Dziś, gdy patrzy się na całość, imponuje nie tyle liczba majątku, ile mapa.
Polsat jako pierwszy wielki krok. Cyfrowy Polsat, Polsat Box jako platforma, która spina treści i technologie, plus Polkomtel jako sieć mobilna, która niesie komunikację, Netia jako kręgosłup stacjonarnej łączności, Interia jako puls cyfrowych rozmów, plus Bank, Invest Bank i P T E Polsat jako elementy finansowe, Z E P A K jako energetyczne wyzwanie w transformacji. To historia kogoś, kto zaczynając od niewiele, nauczył się myśleć systemowo, widzieć połączenia tam, gdzie inni widzieli segmenty. I zrozumiał, że sukces to nie prosta autostrada, lecz droga z wybojami, zakrętami, naprawami i opłatami, które trzeba zapłacić. A jeśli jedzie się nią długo, warto dbać o pojazd, mapę i towarzyszy podróży. Jeśli jesteś Polakiem i tego słuchasz, nie mówię ci zostań milionerem. Mówię coś poważniejszego. Buduj cierpliwie. Znajdź drzwi tam, gdzie ściana mówi nie. Łącz odwagę z metodą. Ucz się na kryzysach. Dywersyfikuj jak ten, kto umacnia dom przed zimą. I przede wszystkim projektuj swoją sukcesję jako część projektu, a nie jako problem na jutro. W Polsce można, ale można po polsku. Cichą pracą, długą dyscypliną i pokorą, by poprawiać bez dramatu. To niewielkie hasła niosą życie naprzód, lecz spokojna konsekwencja, która nie szuka poklasku. Jeśli ta historia towarzyszyła ci aż dotąd, zasubskrybuj, abyśmy mogli dalej opowiadać o przedsiębiorcach z naszej ziemi. Nie po to, by ich gloryfikować, lecz by wydobywać to, co każdy może zastosować w swoim życiu finansowym i zawodowym. Zostaw komentarz z kolejnym nazwiskiem, które chciałbyś usłyszeć. I pamiętaj, polski sukces to nie łut szczęścia, to łańcuch decyzji podejmowanych z nogami mocno na ziemi i oczami wpatrzonymi w horyzont. Dzień po dniu, rok po roku.